Cześć Ławica, ale jestem podekscytowany, bo jutro będę na drugim końcu Polski, z dala od domu, bo wybieramy się z Patrykiem i z Dawidem na trocie. Bardzo ciekawe ryby, często o nich marzyłem, a początek roku jest idealnym momentem, żeby je dorwać. W tym odcinku bardziej pogadamy o sprzęcie, o tym, jak zabieramy się za trocie jako amatorzy. Mam nadzieję, że w komentarzach nam coś fajnego doradzicie. A teraz zapinajcie pasy, bo czas na podróż. Dobra, słuchajcie, już na kwaterze jesteśmy i szykujemy się na trocie. Zobaczcie, kogo my tu mamy. Dawida i Patryka, dokładnie.
Patryka.
Generalnie chciałbym wam powiedzieć, jak jako amatorzy, bo jesteśmy po raz pierwszy na trociach, podejdziemy do wędkowania. Ogólnie to ja sobie zupełnie inaczej wyobrażałem łowienie troci. Myślałem, że się posługujemy kijami do dwudziestu gram, a to się okazuje, że do czterdziestu, a czasem nawet do pięćdziesięciu. Może też powiedzieć, Dawidzie, że już popełniliśmy na sam start, można powiedzieć, mały błąd, no bo powinniśmy być pierwszego stycznia na trociach. <laughs> A co w Sylwestra robiłeś?
Nie można mieć wszystkiego.
No tak. Trzeba wszystko pogodzić. Tak czy siak, mógłbyś nam tutaj powiedzieć trochę o sprzęcie, który mm, jakby zabrałeś ze sobą na te trocie.
Ja wybrałem cztery kije. Riverflow Salmon to jeden z nich. Tutaj jest wędka do sześćdziesięciu gram wyrzutu aż. dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów. Będzie to moja druga opcja. Jest to kijek dość toporny. Myślę, że nie miałby żadnego problemu z utrzymaniem dużej troci, dużego łososia. Więcej o nim nie mogę powiedzieć, no bo jeszcze go nie używałem. Mam nadzieję, że jutro go sprawdzę. Drugi wybór padł na wędkę tańszą. Mikado Lavida. Jest to już dość stara seria, dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów do pięćdziesięciu gram wyrzutu. E, najbardziej mi się spodobała, jest też lżejsza od e, poprzedniego modelu, dlatego pada na nią wybór i na pewno ona zacznie. Ewentualnie Riverflow Salmon będzie e, wykańczał robotę. Zobaczymy, czy mi się tam będzie lepiej rzucać. Dodatkowo mam jeszcze dwa kije M F T. To jest kij delikatny, opisany do czternastu gram, jeżeli się nie mylę. Jednak jest on znacznie, yy, ma on znaczny zapas mocy, dlatego na wszelki wypadek go wziąłem, jednak będzie to taka opcja rezerwowa. I ostatni kijek, którego mam nadzieję, że nie będę musiał używać, bo znaczyłoby to, że któryś z poprzednich kijów nie zdał egzaminu. Jest N S C, dwieście siedemdziesiąt centymetrów do siedemdziesięciu gram wyrzutu. Tak jest, piętnaście siedemdziesiąt. Kijek bardzo mocny, czuć w nim ogromny zapas mocy. No i w tym wypadku myślę, że trocie albo łososie nie miałyby żadnych szans.
<laughs> No zobaczymy, jak to będzie. Słuchaj, może jeszcze przejdziemy do przynęt. Eee, tutaj gdzieś powinny być.
To może... Yy...
Albo nad wodą już, o tym się zajmiemy po prostu tematem.
Możemy się zająć nad wodą.
Jasne. Nie możemy też wszystkiego zdradzać, wiadomo.
<laughs> Musimy skompletować najpierw pudełeczko.
Dokładnie. Słuchajcie, jutro już pierwszy dzień łowienia troci. Jesteśmy podekscytowani, a z nami jest człowiek, który już ma jakieś troci na koncie. Tak więc mam nadzieję, że nam coś doradzi w tym aspekcie.
Miejmy nadzieję, że jutro coś woda da.
Tak, a słuchajcie, jest surowo strasznie, bo mamy tutaj mm, jakby informację z nadwody, że mało ryb pada. Bo chyba mogę zdradzić, że jesteśmy na Parsęcie.
Tak, oczywiście.
No to super.
Możesz pokazać jeszcze urządzenie, które wam się bardzo przyda podczas wędkowania.
O tak, bo <laughs> nie znając rzeki, takie urządzenie na pewno się przyda. Jeszcze złapię ostrość. To jest, powiedz, wyczepiacz, tak? Przynęt.
Odczepiacz, tak.
Odczepiacz.
Miejmy nadzieję, że sprawdzi się tutaj dobrze.
I miejmy nadzieję, że jak najmniej nam będzie służył, <laughs> mimo wszystko. No dobra, widzicie, mamy odpowiednie narzędzia, żeby też jak najmniej tracić przynęt, więc jesteśmy gotowi na wszystko. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, bo naprawdę nam się przyda dużo szczęścia, żeby dorwać te trocie, które nie są łatwe. A tutaj Dawid chyba jeszcze coś szykuje.
Nie. Agrabeczki.
Tak. Ale dobra, nie będziemy tutaj już przeszkadzać chłopakom, no bo szykują się <laughs> na trocie, więc widzimy się jutro. Dzięki. I do zobaczenia.
My szykujemy się na trocie, a Fifen będzie na, y, montował filmy.
Sayonara. A właśnie, tak. No bo wraca daily od stycznia, przynajmniej są takie plany. <laughs> Sayonara. Dawid opowiedział o swoich wędkach, a ja w sumie zapomniałem dodać, jakie ja użyję. Od Mistrala Rambert. dwa siedemdziesiąt od piętnastu do czterdziestu gram wyrzutu.
Idziesz do tego i robisz tak.
Przy szczytówce.
Przy szytówce tu i tutaj obwijasz sobie dookoła.
No. Cze, o, z tej strony w sensie, no.
Tak jest. O, i żeby środkiem przeszła. I puszczasz do wody na napiętej żyłce.
Aha. No. I szarpię wędką, rozumiem.
Nie. Później na sznureczku sobie.
Aha, no. Wyszarpuję.
Jak zejdzie do dna, to sobie pociągasz.
Mhm. Dobra.
No i patrzysz, czy puści kotwiczka, czy agrafka.
Okej.